Wodór jest magazynem energii. Użytkownik panele fotowoltaiczne zamówił nieskończony magazyn energii. Znaczy, zrobił program o tym, jak magazyn energii nie ma sensu, bo jemu by się opłacał dopiero magazyn energii o nieskończonej pojemności. No i powiedzmy nieskończonej, to mu nie jest potrzebny, no bo on tam nieskończonej ilości energii nie naprodukuje, ale prawie nieskończony jest mu niezbędny. Czy to będzie 10 kWh, czy to będzie 100 kWh, to dla niego za mało. No i tak zacząłem kombinować, że w zasadzie ceny baterii spadają tak powoli, że zanim ja będę mógł tak naprawdę się porządnie pokłócić z takim posiadaczem 10 kW w piku i zanim go będę mógł nazwać imperialistycznym czymś tam, no to musi minąć bardzo dużo lat, zanim te baterie stanieją. I czy coś teraz mógłbym, tak żeby się już móc posprzeczać i powiedzieć, że ale to już jest możliwe? No i pewnie. No i to jest najdziwniejsze, że mnóstwo osób mi to mówiło i ja to tak odrzucałem, dlatego że tak, chyba nie, bo wodór. Wodór. Wodór jest magazynem energii. Przecież w tej chwili masz możliwość z fotowoltaiki, hydrolizą z wody produkować wodór i tlen, tak? Tlen sobie powdychasz, wodór zapakujesz do baniaka. No i co? I to jest magazyn energii, który trzyma ci energię nie przez noc, nie przez dwie noce, nawet nie przez tydzień, tylko spokojnie przez kilka miesięcy, do zimy. Zimą tą energię z wodoru albo możemy spalić, tak jakbyśmy spalali w piecu na gaz naturalny, tak, czyli na gaz ziemny, albo możemy to po prostu spalić w silniku spalania wewnętrznego, czyli takim normalnym przerobionym silniku czterosuwowym, przystosowanym do zasilania LPG i w zupełności wystarczy. Albo możemy zamówić, czy wręcz zbudować proste ogniwo i od razu produkować prąd. Gdzie jest haczyk? Bo wszyscy chcą przechowywać wodór chemicznie. No i to jest drogo. Albo pod wysokim ciśnieniem i to jest raz, że drogo, a dwa, że nie bardzo możliwe, dlatego że nie mam prawa mieć u siebie w domu i ty też nie masz prawa sprężarki ani zbiorników na tak wysokie ciśnienie, jak to się stosuje w samochodach. Więc jedynym wyjściem są zbiorniki zewnętrzne, takie jak na LPG, które może nie są piękne, ale to już jest gotowy magazyn. Pamiętajmy, że mol każdego gazu, czyli 22 litry, 22,4, czyli litr każdego gazu zawiera tyle samo cząsteczek. Czyli jeżeli litr gazu metanu CH4 w trakcie reakcji z tlenem zżera nam 4 cząsteczki tlenu, tak? Czyli robimy 2 razy H2O i raz CO2. O tyle litr H2 zżera nam jedną cząsteczkę tlenu. H2O, H2 plus O, H2 plus O2 powiedzmy, no ale 2 razy H2 plus O2 to będzie 2H2O. Co oznacza, że wodór jest około trzykrotnie mniej energetycznie wydajny niż ta sama objętość metanu, tak? Czyli co z kolei oznacza, że musimy ten zbiornik mieć 3 razy większy. Ale to wszystko i tak jest do zrobienia, bo zastanówmy się, mamy w ten sposób praktycznie wieczną baterię, no bo co się zużywa w zbiorniku, nie? Okej, no są takie tam drobne rzeczy jak to, że nasza sprężarka, która będzie nam to sprężać do tych 20 atmosfer, będzie się trochę zużywała i jakby tak jest, no po prostu. Ale mimo wszystko to nam pozwala na takie czyste bycie off-grid. Że nawet jeżeli zakażą spalania jakichkolwiek produktów węgla, no ciężko nazwać drewno produktem węgla, ale czegokolwiek, co skutkuje dodatnim bilansem CO2, czyli wtedy nie będziemy mogli również generować prądu w generatorach napędzanych silnikami spalinowymi. W tym momencie wodór i tak zostaje dla nas źródłem energii. Znaczy, ciężko nazwać go w ogóle źródłem energii, bo my sobie sami najpierw produkujemy ten wodór, ale nośnikiem energii. O, to będzie prawidłowe. Czyli nasze panele w ciągu dnia latem produkują nam energię, którą w tej chwili musimy już sprzedać po 24 grosze. To w zasadzie może ten wodór opłacałby się już teraz, bo jeżeli my to teraz musimy sprzedać po 24 grosze, a zamiast tego możemy wyprodukować sobie wodór, który jak wrzucimy do naszego zbiornika, to zimą spalanie to jest najgłupsza rzecz, którą możemy zrobić. Spalanie w generatorze napędzanym wodorem to jest już dużo lepsza rzecz, bo uzyskujemy, jeżeli ten generator będzie na jakimś takim w miarę ludzkim silniku spalinowym z chłodzeniem wodnym, to uzyskujemy i grzanie, i prąd. Ale jeżeli to w ogóle robimy sobie z tego elektryczność w ogniwie paliwowym, to uzyskujemy bez części ruchomych praktycznie i elektryczność, prąd elektryczny i ciepło jako ciepło odpadowe do grzania naszego domu. Czyli tak, nasza instalacja produkcji wodoru nie dość, że powoduje, że nie mamy potrzeby instalowania banku baterii, który tani nie jest. Nie mamy potrzeby instalowania pompy ciepła ani żadnego innego źródła ciepła.
Wow! Miałem nie mówić wow, ktoś mi powiedział, żebym nie mówił wow. Mówi się mega. Brzmi aż za dobrze, żeby było możliwe. Niestety te generatory rozdzielone, no bo moda jest na HHO, czyli tam, gdzie jest wodór z tlenem razem. Te generatory rozdzielone, gdzie jest oddzielna generacja tlenu i wodoru, są małej wydajności na razie. No skąd małej wydajności? Bo są małej mocy, bo to jest tam po 400-500 W. Jeżeli my mamy 10 kWp na dachu, to potrzebujemy produkcji wodoru z generatora przynajmniej tak 3-4 kW, tak żeby miało to ręce i nogi. No i potem w sprężarkę i do zbiornika. Według mnie to jest naprawdę świetny pomysł. Naprawdę, naprawdę. Sprawdzę jeszcze, czy jest coś na granicy już wprowadzenia przemysłowego, co mogłoby spowodować, że będziemy mogli wodór przechowywać pod ciśnieniem atmosferycznym i w temperaturze otoczenia, ale tak jak sprawdzałem w tej chwili, to nie są to ekonomicznie uzasadnione rozwiązania. Także wydaje mi się, że na razie zbiornik lub dwa zbiorniki przydomowe na gaz rozwiązują nam sprawę. I co, szanowne Państwo, na to?